Witam serdecznie, Piotrek Szafran, Network Expert. Dzisiaj chciałem Państwu zaprezentować bardzo ciekawy router Huawei'a. Jest to ne40E-M2KB. Nowy release z serii ne40e, bardzo popularnej i od wielu lat działającej w wielu, wielu sieciach. Tak? Czym jest ten router? Tak? Na początek jest to router 100-gigowy, który ma porty 100 giga, 40 giga i bardzo dużo portów 10 giga. Jeśli chodzi o główne jego cechy, tak jakby można było to podsumować, to jest tak. Jest używany bardzo często jako router BGP albo router MPLS-owy. Tak? Mamy 910 giga przepustowości w obie strony i mamy bardzo wydajną hardware'ową platformę routerową. Tak? No dobrze, ale to było w skrócie, co ten router potrafi, ale popatrzmy na jego główne zalety, jeśli chodzi o fizykę. Mamy przede wszystkim dwa redundantne zasilacze. Może ja przewrócę ten router w tą stronę, bo jest troszeczkę ciężki. Mamy dwa wyjmowane modularne zasilacze. Tutaj akurat wersja AC, jest również wersja DC. Mamy również fantraya. Są tutaj trzy wiatraki, które będą chłodziły nasze urządzenie. A jeśli już o chłodzeniu mowa, to bardzo ciekawa cecha tego routera, moim zdaniem bardzo istotna w wielu miejscach, czyli specyfika działania. Tak? On może działać, czyli tak zwany operational environment od minus 20 do 65 stopni, co oznacza, że naprawdę nie musimy inwestować w klimatyzację precyzyjną i utrzymywać 21 stopni w serwerowni czy 19, bo ten router sobie doskonale z tym poradzi. Jeśli chodzi o fizykę, no to proszę zwrócić uwagę na jego głębokość, tak? Mamy głębokość taką, że z tyłu nie ma zupełnie nic i 22 cm głębokości, co dość jasno oznacza, że przystosowany jest to router do instalacji w stojakach telekomunikacyjnych, takich typowych DWDM-owych, SDH-owych, czyli 30 cm i 0 dojścia z tyłu, czyli prosto do ściany przesuwamy urządzenie, co po prostu daje nam bardzo dużą elastyczność, jeśli chodzi o instalację. I to tyle. Natomiast router jest tu jeszcze podzielony na dwie części. Mamy część taką fixed, wbudowaną w router oraz dwa sloty o przepływności 200 giga każdy, gdzie możemy zainstalować sobie kartę. Taką kartę, tu jest akurat zainstalowana karta 10 razy 10 giga, którą możemy wyjąć, zdemontować i możemy tutaj akurat 10 interfejsów 10 giga w line rate obsłużyć, tak? No okej. Ale wracając do portów, oprócz takich podstawowych portów jak konsola, jak zarządzanie, mamy wbudowane w router 4 porty w QSFP 100 giga na 40 giga. To jest różnica licencyjna, tylko jakich interfejsów używamy. By default to jest 40 giga line rate'owej przepustowości, więc naprawdę bardzo dużo. Mamy tutaj również 10 interfejsów SFP plus 10 giga oraz 10 interfejsów 1 giga.
I to wszystko, no ten router tak wyposażony, mamy tutaj 10 jedynek, 20 dziesiątek i 4 40 na 100, tak? Jeżeli weźmiemy pod uwagę, że możemy na tym odpalić BGP, bo chyba wspominałem, tak, 4 miliony prefiksów IPv4, 1 milion IPv6, to świetny, docelowy router na wiele lat, router BGP. Jeśli weźmiemy możliwość robienia na nim BRAS-a też, czy L3 VPN-ów, L2 VPN-ów, dowolnych rzeczy związanych z MPLS-em, to okazuje się, że to jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawa opcja, w szczególności dla operatorów, ale nie tylko, bo również dla enterprise'u. To chyba tyle, jeśli chodzi o takie przedstawienie tego routera. Poniżej, mam nadzieję, zamieścimy link ze specyfikacją pełną. No i co? I zainteresowanych zapraszamy oczywiście do kontaktu, aby otrzymać więcej informacji o tym urządzeniu. A na dzisiaj to wszystko. Ja Państwu serdecznie dziękuję. Do widzenia.